Uniknięcie pułapki średniego rozwoju to jeden z podstawowych celów, jaki stoi przed polską gospodarką. By stało się to możliwe, przedsiębiorcy działający w Polsce muszą nie tylko rozwijać swoją, swój biznes, swoje firmy w oparciu o, o polski rynek, ale również myśleć bardzo intensywnie o ekspansji zagranicznej. O tym porozmawiam z panem dyrektorem Zbigniewem Głuchowskim z P F R T F I. Panie dyrektorze, co P F R dokładnie robi po to, żeby pomóc polskim przedsiębiorcom wyjść za granicę, rozwinąć swój biznes i myśleć rzeczywiście ambitnie o tym, żeby konkurować na innych rynkach z firmami czasami silniejszymi, czasami bardziej doświadczonymi, między innymi, nie wiem, z, Niem- z takich rynków jak Niemcy, jak Wielka Brytania czy Stany Zjednoczone.
Zadał Pan bardzo ciekawe pytanie, panie redaktorze, jedno z moich ulubionych, bo to wychodzenie z pułapki średniego rozwoju to rzeczywiście wyzwanie, przed którym stoimy. Dla mojego pokolenia stała się rzecz zdumiewająca. Nie wiedzieć, kiedy wyszliśmy z problemu bezrobocia, w którym przebiegało prawie całe moje dorosłe życie. Odkąd pamiętam, prawie zawsze mieliśmy problem z bezrobociem. Nagle mamy odwrotny problem z brakiem rąk do pracy. Ale problem, który ciągle mamy, to to, że wielu z nas chciałoby zarabiać więcej. A w kategoriach tych górnolotnych definicji to tak, chcielibyśmy, żeby Polska wyszła z pułapki średniego wzrostu, średniego wynagrodzenia, żeby rzeczywiście weszła w pełni do tej ligi najlepiej rozwiniętych krajów świata. Eee, dzisiaj miałem rozmowę na ten temat i zgodziliśmy się, że tam prowadzą dwie równoległe ścieżki. Jedną z tych ścieżek są innowacje. Polska gospodarka powinna być bardziej kreatywna, wprowadzać nowe rozwiązania, żeby ścigać się z tymi najlepszymi. A drugą ścieżką jest globalizacja polskich firm. I te dwie ścieżki się wzajemnie wspierają, bo żeby budować nowe rozwiązania, żeby tworzyć nowe produkty, musimy mieć skalę. A na jednym polskim rynku trudno jest zbudować skalę, która pozwoli finansować intensywnie nakłady na badania i rozwój, na tworzenie nowych produktów. I to jest naturalna droga, którą idzie coraz więcej dobrych polskich firm. To się nie staje dlatego, że to jest modne, że ktoś wytyczył ten kierunek. To się staje dlatego, że to jest naturalna droga rozwoju dla polskich przedsiębiorstw, które wyrosły na tym rynku, zdobyły na nim pozycję, zoptymalizowały się, przeszły przez cięższe czasy i lepsze czasy, przetrzymały wiele różnych rzeczy i są na tyle silne, żeby pójść krok dalej. Polska jest największą gospodarką regionu. Jeżeli jakaś firma jest dobra w Polsce, to prawdopodobnie, to prawdopodobnie też znaczy, że jest jedną z najlepszych firm w swojej branży w regionie. I to zaczyna być naturalne, że szuka sobie miejsca na rynkach krajów wokół Polski, Tych bardziej ryzykownych, tych mniej ryzykownych, na rynkach krajów, do których wcześniej tylko eksportowała. Firmy chcą być bliżej klienta, chcą kontrolować dłuższy odcinek łańcucha wartości, chcą zarabiać większą marżę, chcą mieć silniejszy kontakt z klientem, bo to je uodparnia na zmiany rynkowe. Jeżeli e, gospodarka światowa zwolni, tak jak niektórzy mówią, że ma się stać, to znowu będzie trochę ciężej i wtedy potrzebujemy wszystkich przewag, jakie jesteśmy w stanie zdobyć, również tych, że będziemy mieli dobrą rozpoznawalność marki, dobry kontakt z odbiorcami. Żeby to mieć, musimy tam być. I ta logika prowadzi polskie firmy do ekspansji do innych krajów, do bezpośrednich inwestycji zagranicznych. Eee, wiele krajów, rządy wielu krajów prowadzą aktywną politykę wspierającą te działania. Widzimy zresztą na każdym kroku inwestycje z wielu krajów europejskich, z wielu krajów świata e, rozwijające się w Polsce. Jeżeli to jest dobre dla nich, to jest dobrze, dobre także dla nas. E, polskie firmy długo się uczyły, teraz zaczynają iść tą drogą. E, tak jak inne kraje bardzo słusznie wspierają inwestycje firm z sektora prywatnego e, służące zdobywaniu pozycji na rynkach innych krajów, tak Polska zaczyna również wspierać ekspansję swoich firm. E, to jest naturalna symbioza sektora publicznego i prywatnego. E, instytucje państwa wspierają rozwój biznesu, e, bo to buduje podstawy dobrobytu przyszłych pokoleń Polaków. Zresztą nie czekajmy na przyszłe pokolenia, naszego też. To się dzieje szybko. I Fundusz Ekspansji Zagranicznej jest małym elementem w tej układance. Mamy całą grupę P F R, która organizuje i koordynuje działania różnych instytucji. E, mamy ramię doradcze, informacyjne, reprezentowane przez Polską Agencję Inwestycji i Handlu, z którą mamy znakomitą współpracę. Mamy Bank Gospodarstwa Krajowego, mamy inne fundusze grupy P F R. Wśród nich Fundusz Ekspansji Zagranicznej jest tym niewielkim elementem, tak jak ciągle jeszcze niewielkie są inwestycje zagraniczne polskich firm. To jest historia, która dopiero zaczyna się dziać na naszych oczach. E, to są pierwsze próby. Mamy niewiele firm, które są już w znacznym stopniu zglobalizowane czy umiędzynarodowione, które są e, obecne nie tylko eksportowo na rynkach wielu innych krajów. E,
Czy mógłby Pan dać jakiś przykład firmy, polskiej firmy, która rzeczywiście dzięki wsparciu Funduszu Ekspansji Zagranicznej podjęła jakiś ciekawy projekt, czy rzeczywiście ma jakieś fajne, ambitne plany rozwoju na, na innych rynkach?
Ta lista jest ciągle dużo krótsza, niż byśmy chcieli, ale zaczyna się szybko wydłużać. E, umowy, które podpisaliśmy w ostatnim czasie, E, no w tym roku już trzy. Mamy nadzieję, że do końca roku doprowadzimy do podpisania umowy jeszcze cztery inne projekty, e, gdzie przygotowanie umów inwestycyjnych w każdym z nich jest już dość mocno zaawansowane. E, Pipeline na kolejne miesiące, na następny rok też widzimy już coraz mocniejszy. E, Z ciekawych rzeczy, które ostatnio podpisywaliśmy, to są umowy z R dwadzieścia dwa, e, notowaną na warszawskiej giełdzie spółką, e, która jest jednym z liderów polskiego rynku hostingu internetowego, a e, wspólnie z funduszem buduje swoją pozycję w innych krajach Europy Środkowej. E, Zawarliśmy umowę z Rainbow Tours, które razem z nami będzie dalej rozbudowywać sieć własnych hoteli, czyli będzie już nie tylko agencją, która wysyła polskich turystów do zagranicznych hotelarzy, ale będzie także coraz mocniej budować tamtą nogę biznesu. Wcześniej rozpoczęliśmy współpracę z również giełdowymi polskimi spółkami, takimi jak Elemental Holding, firma z branży recyklingu, czy A S M Group, to są usługi wsparcia sprzedaży. Także tych klientów mamy coraz więcej. Rok dwa tysiące dziewiętnasty, mamy dużą nadzieję, będzie dla nas znacząco rekordowym i tym pierwszym z kolejnych rekordowych lat. E, chyba zaczynamy przełamywać jakąś barierę. To jest kula śniegowa. Jak coś się zaczyna, to na początku jest ciężej, a potem te relacje buduje się długo i inwestycja zagraniczna to nie jest coś, co polskie firmy robią pochopnie.
Mhm. Ale później stopniowo.
Zresztą nie tylko polskie. To jest zawsze bardzo poważna decyzja i bardzo poważne wydarzenie w życiu firmy, do którego przedsiębiorca przygotowuje się rok, dwa lata, myśli o tym, co zrobić i potem jak to zrobić. Także ten pipeline narasta i on będzie przynosił efekty w kolejnych miesiącach.
Znaczy nie jest tak właśnie, że polskie firmy są zbyt ostrożne, to znaczy, że czasami rzeczywiście jest okazja, którą mogłyby wykorzystać i osiągnąć oczywiście nie jakiś globalny poziom, ale rzeczywiście móc fajnie właśnie wykorzystać ten moment, wykorzystać swoją silną pozycję, fundusze, tak, które są im oferowane, ale jednak ta obawa przed ekspansją, jakaś taka powiedzmy, bo brak tych przykładów, tak, globalnych sukcesów polskich firm rzeczywiście może być troszkę...
Brak. E, tak, ale e, nie krytykowałbym przedsiębiorców, e, że są zbyt ostrożni. E, życie nauczyło ich ostrożności. E, I to, że starają się dobrze planować, to raczej zaleta, a instytucje państwa powinny ich w tych projektach wspierać. To, że tych projektów widzimy nadal tak niewiele, że tych akwizycji na świecie robionych przez polskie firmy jest może kilkanaście rocznie, że do tego dojdzie może drugie tyle projektów typu Greenfield, no to mówimy, nie wiem, plus minus rzędu może trzydzieści projektów rocznie. To, no to nie jest wiele. Mhm. Eee,
No to jest początek, na którym można coś rzeczywiście zbudować, tak? Bo
Po stronie przedsiębiorców to też jest krzywa uczenia, bo często na takich konferencjach jak ta dzisiejsza e, pada pytanie o trudności, które e, przedsiębiorcy napotykają, o ograniczenia tej ekspansji. I często wtedy mówi się o dostępności finansowania. E, no ja siedzę po stronie finansowania, więc ja widzę ten problem z dokładnie drugiej strony. E, ja mam problem z tym, że chciałbym widzieć więcej dobrych projektów. Czyli z mojego punktu widzenia zdobycie finansowania dla dobrego projektu przez dobrą polską firmę nie jest żadnym problemem. Problemem jest wydevelopowanie projektu dobrego. E, takiego, żeby przedsiębiorca czuł się z nim komfortowo, bezpiecznie i takiego, żeby fundusz mógł go, mógł go pozytywnie ocenić. E, a to wynika z tego, że ta historia jest tak krótka, że tych projektów do tej pory było tak niewiele, że ta zakumulowana wiedza ciągle nie jest wielka. E, nośnikami wiedzy są ludzie, ponieważ tych projektów przez ostatnie dwadzieścia lat było tak niewiele, to też i na rynku nie ma wielu menadżerów, którzy mają realne doświadczenie ze zbudowania biznesu w innym kraju. To znaczy, że wiele projektów ekspansji zagranicznej jest dla polskich firm pierwszymi w historii. Muszą się wszystkiego uczyć na swoich błędach. No to niestety jest trudna droga. Eee, to może, pewnie zbliżamy się <laughs> powoli do końca, to może zdążyłbym jeszcze wtrącić parę słów o funduszu, bo do tej pory rozmawialiśmy o ogólnym krajobrazie inwestycji zagranicznych z Polski, a o ofercie funduszu nie zdążyliśmy jeszcze powiedzieć ani słowa. Co robi fundusz? Eee, fundusz rzeczy niemożliwe czyni łatwiej wykonalnymi. Jeżeli polskie firmy uważają, że inwestycje zagraniczne są ryzykowne, jeżeli brakuje im kapitału na to, żeby wziąć na siebie takie ryzyko, to fundusz dostarczy połowę kapitału i weźmie na siebie połowę ryzyka. Mówiąc obrazowo, do każdego miliona euro, który polska firma zdecyduje się zainwestować za granicą, fundusz dołoży drugi milion euro na dziesięć lat i razem się przekonamy i razem zobaczymy, jak nam ten projekt wyjdzie. Jeżeli wyjdzie słabo, to szkoda nam wszystkim i zwrot funduszu z tej inwestycji będzie niższy. Jeżeli wyjdzie wspaniale, będziemy chcieli partycypować z partnerem w dzieleniu się owocami tego rozwoju. Co jeszcze dołożymy od tej najtrudniejszej strony? Eee, trochę nieśmiało się czuję mówiąc o tym, bo to jest jeszcze wcześnie dla nas mówić o takich rzeczach, ale jeżeli rzeczywiście uda nam się w tym roku zrobić tych kilka projektów i w kolejnych latach również będzie nam się udawało robić po kilka projektów, to Fundusz Ekspansji Zagranicznej będzie instytucją czyli firmą czy organizacją w tym kraju, która będzie najszybciej akumulować wiedzę i doświadczenie z bezpośrednich inwestycji zagranicznych. I współpracując z partnerami na poziomie rad nadzorczych tych zagranicznych zainwestowanych spółek, będziemy e, nieodpłatnie wnosić to doświadczenie do wspólnych projektów z polskimi firmami. E, nie powiemy im, jak lepiej zrobić ich produkt, bo fundusz nie jest wyspecjalizowany, nie jest produktowy, ale pomożemy im uniknąć niektórych pułapek, które dla nas już będą oczywiste, i pomożemy im w tym, żeby nie każdy polski przedsiębiorca musiał się uczyć wszystkiego tylko na własnych błędach.
I to będzie dla nich szansa dla dalszego rozwoju. Panie dyrektorze, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Bardzo miła była ta rozmowa. Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo.